Tu, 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 tu.
Radio test, check.
Poprawny. Ty, co to kurwa chodzi tu po ziemi? I lata w powietrzu.
Ptaszki, pterodaktyle.
<laughs> Pierdolisz głupoty.
Dobra. Kurwy, musimy znaleźć złom, bo inaczej nas wypierdolą z roboty.
No i na chuj wyzywasz już.
No.
Ja pierdolę.
Zabieraj to złom!
Ja pierdolę. Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Mam klucz.
Jo, też mam klucza jakiegoś. Pierdolę. I goni nas jak coś ten slime. Szukamy terminala, żeby wejść.
Ja pierdolę, jak on zapierdala 2 metry na godzinę.
<laughs> Na szczęście. Może coś innego przyjdzie zaraz. O. Ja miałem klucz akurat, no to wiecie. Mamy coś? Bo ja to widać, chłopaki.
Znak.
Kurwa, nie strasz mnie, jebany debilu.
<laughs> Mam znak stop, kurwa.
Tym można nawalać.
Gdzie mój kurwa znak? Kto zajebał?
Jaki... Nikt ci kurwa nic nie zajebał.
Zajebałeś znak? No, był znak i go kurwa nie ma.
Był i nie ma, no co zrobić?
<laughs> Debil.
To ja klikałem.
Czekaj, chodź po latarkę.
Weź, nie ma co marnować. Dobra. O, zajebał.
O! Chodź. <laughs>
Dobrze, ej, fajnie, udało się, mamy ice. Gdzie jest Wik? Poprośmy pana kałamarnicę, żeby oddał. Idź, zadzwoń się, zapytaj, gdzie jest Wik. Dawaj, dawaj.
Halo, gdzie jest Wik?
<laughs> Coś się boisz. Jeszcze się nie wkurwił. Ja nie to rozpierdolę. Ja go wciągnęło. Dobra. <laughs> Fajna gra, podoba mi się.
Dobra, ej, bo on jako jedyny ogarnął ten terminal.
Ej, to jest inne już.
O, butelki. Toksesik.
<laughs> Czemu ja? To na koniec weźmiemy, jak będziemy wychodzić.
A to trzeba trzymać, kurwa?
Dobra, zajebałem.
Radiacja tu jest, kurwa. 90 mikrosiewertów.
<laughs> No bo zajebałem.
To milisiewertów. Idziemy dalej. Success.
Co?
Chuj stąd, biorę dzwona.
Czekaj. No, czekajcie, ja pójdę po butelki.
Nie, dobra, chodź. Idziemy dalej. Tu idziemy do góry na przykład. Idziesz? Ja się boję samemu chodzić.
Ja też.
O!
Kurwa, kurwa działko!
Co?
Działko napierdala!
No to nie strasz mnie, kurwa.
Na dole?
Gdzie jest działko? No to nie idź tam, chodź do góry.
Tutaj, tu.
Chodź do góry, tu.
Trzeba wyłączyć korki.
Twój stary korki ma.
A wyłączyłem przecież korki. Nie, miałem robocik i czajnik.
Ja mam dwa dzwony. Gluty!
Co to kurwa?
O nie! Wycofaj się! Mik! Debil. Debil, no kurwa, no. Debil. To nie klikać dzwonka. Kurwy!
<laughs> No dajcie tam te itemki.
No dałem wszystkie.
No jeszcze coś mamy chyba, nie?
Nie, wszystko.
A, latarka. No bez kitu wszystko.
<laughs> Idź, idź. Idź mu poklikaj.
Ja pierdolę, no nie mogę z wami.
<laughs> Kurwa, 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 kurwa. Hmm?
Zabrał. Zabrał.
Ja tam nie chcę nic, kurwa, dotykać. Już nie. Po tym <laughs> jak się Wika wciągnęło, to już nie. Latarki widzę, że nie trzeba trzymać chyba. Oj, chuj. No, biegnij, kurwa.
Musisz tu przeskoczyć. Do środka najlepiej. Ja pierdolę. Głupi i głupszy. Kurwa! Dobra, obsrałem się lekko. Ja spierdalam, chłopaki. Oddaję się.
A co się ze mną stanęło?
<clears throat> Co? Zginąłeś, bo jesteś głupi. Idź tam kliknij dzwonek. Idź.
Już biegnę. Nie no, ten się nie zabije, jak tam podejdę.
No dawaj. Dawaj. Nie masz psychy.
Nie, zginę, jak tam podejdę.
No jak to?
Bo...
Nie.
Nie no, warczy.
<laughs> Nie warczy, co ty gadasz.
Dobra, teraz nie możemy się wyjebać i zarobić, bo nas wypierdolą z pracy.
No zabiją z pracy.
Uuu, wiesz?
Nie do wyjścia zanieść. <clears throat> Chyba dużo to kosztuje, co? <clears throat>
No, trochę.
To nic nie ma tu.
Jak nic nie ma?
Atakuje mnie coś. Chyba.
Blast.
Uciekamy.
Ja pierdolę.
Bierz.
No ja nie mogę. Zostaw jego ciało i bierz to.
No nie no. Ale wtedy chyba... No zresztą.
Zostaw.
Co? A zresztą.
Złom ważniejszy.
<laughs> Co? Co ważniejsze.
Dobra, dawaj, lecimy. Lecimy i szybko złowimy coś. <laughs>
Jestem. Jestem, jestem. Co się dzieje?
<laughs> Odlatujemy.
O kurwa. Ej, otwórz,
Nie!
Odlatujemy.
otwórz, otwórz.
<laughs> Odlatujemy.
Otwórz. Halo! Kurwo! Otwierać!
Dobra, otwórz, bo nas z roboty wywalą.
Starego ci wywalą z roboty.
Itemy weź swoje.
Gdzie?
To.
Dzięki, chłopaki. Jak tam żyjemy? Brakuje nam chyba troszkę. Chyba koniec. Nie koniec. Chyba koniec z nami. <clears throat> Ja na przykład na pewno zmarnowaliśmy. Niestety.
18 nam tylko brakuje.
Ale mamy deadline now.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
No. To się dzieje, jak nam brakuje.
Welcome to our disciplinary process.
No nie, placówka dyscyplinarna, nie, tylko nie to.